Siemano ziomeczki, z tej strony Tevrox, a to kolejny odcinek na moim kanale z Brawl Stars. Tak, dzisiaj odbiorę sobie Gale'a, otworzę mega skrzynkę, zagram parę razy Gale'em, jak z mega skrzynki coś wypadnie, to też tym zagram. Na razie postacie mam takie, mam nadzieję, że wypadnie coś z tego megaboxa, bo dawno postaci nie trafiłem. Szanse mam takie, dość duże. Na mitycznego zadymiarza mam bardzo dużo szans, więc no co. Najpierw otworzę Gale'a. Więc odbieramy Gale'a. Jest nowy zadymiarz chromatyczny. Mega się cieszę w ogóle, bo Gale jest bardzo dobry. No i jak odebraliśmy Gale'a, to można otwierać mega skrzynkę. Jest pięć rzeczy, niestety pięć rzeczy, ale i tak, o, punkty do Gale'a od razu będzie go można ulepszyć. Carl i token dublerki. Więc no, jest Gale. Można go w sumie ulepszyć od razu. Jeszcze sobie ulepszę na odcinku Kruka na level siódmy. Mogę już mieć gadżet. Spoko. I bierzemy Gale'a i idziemy na solo showdowna. Zagrać Gale'em, no bo trzeba wypróbować nową postać. Więc no, nie wiem, czy jest dobry, czy Gale jest dobry na solo showdowna. Więc tu mamy Rosę jakąś. No, jest nawet git ta postać, naprawdę nie powiem, że nie jest zła. Tylko małe trochę obrażenia. Więc skrzynki się trochę długo rozwala. Ale nie jest źle. Na tym poziomie ludzie nie są zbyt <laughs> ogarniający na zero pucharkach. O kurde, co zrobiłem? Znaczy Gale? Aha, już wielkie starcie? Ej, dobra, no Gale jest spoko postacią, naprawdę. Fajnie się nim gra. I już w sumie zrobiony. Ranga druga. Może teraz spróbujemy Brawlballa. Może na Brawlballu też jest dobry. W sumie pewnie tak. Jeszcze może na Hotzona pójdziemy. Yy, niestety nie mam gadżetu, bo go dopiero odebrałem, więc no nie będę mógł yy, użyć jakby go, użyć tego jego gadżetu, który jest mega dobry na Hotzona, bo właśnie można sobie wyjść, o już gol, spoko. No, od początku już puszki wchodzą.
Jak widzicie, teraz cały czas celuję, ale to dlatego, że ja po prostu chciałem grać, żeby celować jak najwięcej, żeby... O kurde, ale dobra. Ronaldo to ja nie jestem, ale dobra, jest. I Brawl Ball też w sumie wygrany za pierwszym razem. W sumie to są początkowe pucharki, to się nie ma co dziwić. Można w sumie jeszcze tą gorącą strefę zagrać. Hot Zone'a lubię, to jest nawet spoko tryb, lubię go grać, ale no jak mam zadanie, to go gram. Nie jest zły, nawet go lubię, ale tak, żeby grać go po prostu, żeby grać, to wolę sobie zagrać Showdown albo Brawlballa. Więc no tak. To jest w sumie chyba najlepsza mapa moim zdaniem, bo można ten, bo jest tylko jedna ta strefa. No więc tak. Tak się gra Gale'em. Gale jest spoko. Nie mam żadnego star powera ani nic, no bo ja nie da się mieć od razu na początku wszystkiego. Możemy w sumie ten. W sumie od razu dostałem też do niego. Dostałem od razu do niego już te PowerPointsy, dzięki czemu mogłem go ulepszyć już na drugą moc, która no, nie wiem, czy dała coś. Chyba dała, bo jednak są trochę większe obrażenia. Nie wiem, muszę wypróbować na tym kolcie, czy jak on używa ulta albo na Franku. Czy jak właśnie jedna z tych postaci używa ulta, to... O kurde, nie patrzyłem w ogóle na liczniki. Wygranko, no spoko. Czyli widocznie Gale też jest dobry na Hot Zone. Fajnie by było, gdyby przedłużyli trochę tą aleję pucharków, bo jak widziałem szesnaście tysięcy. Już szesnaście, w sumie miałem sześćset, jak się nie mylę, no. Więc no, mogłem pograć sobie jeszcze trochę, ile to odcinka? pięć minut odcinka, no to jeszcze trochę pogram w sumie tego Hot Zone'u, no i będziemy kończyć. No nic z Megaboxa niestety nie wypadło, ale szkoda. Ja mam w ogóle pech na tym koncie. Mój brat, mojemu bratu też właśnie kupiłem karnet i trafił z trzech megaboxów trzy postacie. Czyli Pam, y, B... Nie, nie, nie Pam. Pam dzisiaj trafił normalnie se, z megaboxa od Gale'a. Y, trafił Tarę, B i Max. Tak. Trafił cztery postacie w ciągu jednego tygodnia, a ja przez długo, parę miesięcy w sumie nie trafiłem żadnej postaci nowej, więc troszeczkę peszek. Dobra, to trzeba ten, bo oni mogą nas rozwalić.
Gale jest dobrą postacią. Teraz w sumie będzie trzeba wbijać skrzyneczki, punkty mocy. Punkty mocy chyba będę brał do Crowa, jak się nie mylę, no. Albo do Gale'a. W sumie jak sobie tak obliczyłem, to jak nie wydam żadnych gemów do końca tego sezonu, to na następny sezon od razu będę mógł sobie kupić karnet, więc nie będę wydawał w ogóle gemów, bo to nie ma sensu kupować skinów. Z karnetu będę dostawał megaboxy, brawlboxy, big boxy. A tak to kupię sobie na następny sezon od razu karnet, co myślę, że jest spoko rozwiązaniem. Co to będzie? O, następna odznaka to będzie następny stopień, to będzie odznaka, później dwa big boxy, no i tak to się ciągnie. I później handlarz Gale. W sumie niedużo mi do niego zostało, trzydzieści poziomów jeszcze. Ale teraz będzie, wiecie, więcej trzeba. No to no ja zagram jeszcze raz tą gorącą strefę, bo w sumie ten tryb jest fajny Gale'em, fajnie się gra Gale'em. No i tak, no, odcinki z Brawla będą w sumie, mam nadzieję, że często będę to nagrywał, będę chciał nagrywać różne challenge. Na przykład mam teraz pomysł na challenge bez chodzenia, ale bez chodzenia to tym chodzi mi bez chodzenia, czyli używając tylko Dynaskoku. Myślę, że to będzie fajne, ponieważ nie widziałem, żeby ktokolwiek na polskim YouTubie to zrobił. A będzie to coś na pewno innego niż Mortisem, którego niestety nie posiadam, chociaż bym bardzo chciał, bo Mortis jest spoko postacią. No jak trafię Mortisa, no to oczywiście spróbuję też w challenge'u bez chodzenia. Ja w Brawla gram nie po puszki, tylko po to, żeby się trochę pobawić w tej grze. Jakoś nie tryharduję puszek. Teraz będę w sumie te star pointsy będę zbierał na skina, czyli tą, tego mrocznego króliczka Penny, bo on jest mega ładny, mega mi się podoba. I kolejny win. No i superowo. Kolejna ranga wbita? Tak, piąta ranga na Gale'u, więc no. Więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę, komentarz, suba, no i w sumie widzimy się w następnych odcinkach. Siema.